Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do 5000 subów, testujemy dalej EMZ, wydajecie suba i oglądacie dalej. W poprzednich odcinkach, w poprzednich shortach również testowałem EMZ, był to między innymi zbiór klejnotów, był to również napad, tak to właśnie wcześniej wyglądało, to są końcówki tych spotkań, tu zwycięstwo, tu zwycięstwo, więc postanowiłem przetestować EMZ w napadzie troszkę innym. Jak wszyscy wiecie, bądź też nie wiecie, napad to jest mój ulubiony tryb, w końcu wrócił na salony, w końcu wrócił do gier rankingowych, bo wszak go troszkę nie było. Zamiast napadu, co my wtedy mieliśmy zamiast napadu? Kto mi przypomni? Kto mi przypomni w komentarzach, co mieliśmy jakiś czas temu w rankedach zamiast napadu? Ja zapomniałem, ale coś tam było. Napad po prostu wypadł. Dobra, tutaj jedziemy z koksem, jedziemy z tematem. Naprzeciwko nas jest Kruk, jest, co tam jeszcze, to jest Fang i to jest, no, co to? Grom, Grom, Grom. Kruk, Fang i Grom, tak? Czy nie? Czekajcie. Tutaj mamy Kruka, tutaj chcemy dorwać Kruka, dorwaliśmy Kruka. Tu mamy Groma, a to jest, aha, to ta jest, to jest tata Jessie chyba, nie? Tak, Jessie? Jessie, Jessie, chyba Jessie. Nie, czy nie Jessie? No Jessie, Jessie, to ja zawsze Jessie z Jackie mylę, ale dobra, nieważne, to jest Jessie. Ciupiemy, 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 staramy się, robimy co możemy, mocy oczywiście przybywaj. Grom jest o tyle niebezpieczny, że to jest przerzucacz, on nie ma jakiejś tam super nie wiadomo jakiej dużej siły wrażenia, rażenia, ale oczywiście coś tam zawsze zada. Tu mamy nadzieję, szczerze mówiąc, że pociśniemy, a zwiewa, zwiewa przed nami, trzeba go dorwać, trzeba go dorwać. W tym celu trzeba zużyć ulta, ponieważ ult go tutaj oczywiście spowolni i tym ultem możemy dojechać Kruka i co też trzeba uczynić. Dobra, zostawił nam przeciwnik wolne pole, trzeba oczywiście podejść z tymi atakami i pocisnąć 72% do 45%. Mi się wydaje, że tutaj już szału nie będzie. Ja tą grą ja chcę udowodnić, że jednak EMZ jest naprawdę godnym, godnym zadymiarzem i to już jest koniec. To już jest koniec, to już jest dziękujemy. Z tej strony Mikaty, wasz Mikaty. Lajkujcie, subskrybujcie, cieszcie się wakacjami. No i co, dawajcie znać w komentarzach, kogo jeszcze chcielibyście zobaczyć, jakiego zadymiarza przetestować. Na razie!